Stawił wysoko poprzeczkę czy nie? Bo jednak z trybun wyglądało to nie najlepiej z obydwu stron.
Znaczy, spodziewaliśmy się, że Okocimski będzie tak grał, że się cofnie i będzie się bronił całą drużyną. My dzisiaj troszkę zagraliśmy poniżej oczekiwań, na pewno zagraliśmy słabsze mecze niż wcześniej. Tutaj nawet przegrany mecz z Zawiszą był lepszy w naszym wykonaniu niż dzisiejszy mecz. Ciężko było dzisiaj stworzyć sytuację, bo tak naprawdę w tej sytuacji było jak na lekarstwo, więc no nie wiem, co powiedzieć, no bo na pewno czujemy duży, duży niedosyt po tym meczu.
Czyli wschód-zachód, rywalizacja tych zwycięzców dzisiaj bez rezultatu tak naprawdę.
No na remis, ale ten remis to jest jak porażka dla nas.
Mhm. Okej.
Jeszcze mam pytanie, bo teraz was czeka kolejne spotkanie na wyjeździe z Arką Gdynia. No, trzeba przyznać, że ciężki teren i rywal chyba też no, z tej wyższej półki.
Na pewno, ale czeka nas fajny mecz przy światłach, fajny stadion, fajna murawa, drużyna Arki, która też gra w piłkę, nie tylko broni się, więc wierzę, że będzie tam na pewno lepiej niż tutaj dzisiaj.
No właśnie, bo tak jak to było w drugiej lidze, tak i teraz lepiej wam się gra z drużynami, które też atakują.
No tak. Dzisiaj właśnie to był taki mecz troszkę drugoligowy, prawda, że przyjeżdżały tutaj drużyny i broniły się i grały typowo na 0-0 już od pierwszych minut. A jedziemy tam do Arki Gdynia, więc tam myślę, że będzie ciekawy mecz.
Ale dzisiaj też troszkę sami utrudnialiście sobie zadanie. Irytujące były rzuty wolne z lewej strony, które były odchodzące na 16 metr, czyli tak naprawdę ułatwiały zadanie obrońcom gości.
No tak, no ale tutaj też nie można tylko na stałe fragmenty rzucić. Ogólnie słabiej zagraliśmy w każdej formacji, w każdym elemencie gry.
A dlaczego?
<laughs> To ciężko powiedzieć, no. Gdybym wiedział to pytanie, to na pewno byśmy tego meczu nie zremisowali. Dziękuję.
Dziękuję.